Jest dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze Skrótowo. Zapraszam. Archidiecezja poznańska ma nowego metropolitę. Papież Franciszek przyjął rezygnację arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, który osiągnął już siedemdziesiąt pięć lat, czyli wiek, w którym arcybiskup powinien zrezygnować już z urzędu, i powołał na to stanowisko biskupa koszalińsko-kołobrzeskiego Zbigniewa Zielińskiego. Znamy przyczynę zgonu Barbary Skrzypek. Prokuratura Okręgowa Warszawa-Praga ustaliła, że śmierć spowodował zawał serca. Taką informację podał prokurator Norbert Woliński. Dodał, że nie stwierdzono żadnych urazów mechanicznych. Z powodu przymusowego kampanijnego urlopu marszałka Sejmu i kandydata Trzeciej Drogi na prezydenta Szymona Hołowni pracami Sejmu będzie kierować wicemarszałek z P S L Piotr Zgorzelski. Parlament Europejski ukarał europosła Grzegorza Brauna za zakłócanie minuty ciszy upamiętniającej ofiary Holokaustu. Za karę lider Konfederacji Korony Polskiej nie będzie mógł uczestniczyć w posiedzeniach parlamentu przez sześć miesięcy. Państwowa Komisja Wyborcza odrzuciła sprawozdanie finansowe Komitetu Wyborczego Konfederacji za ubiegłoroczne wybory do Parlamentu Europejskiego. Głównym powodem, jak donosi Gazeta Prawna, było spóźnione doręczenie sprawozdania przez finansowego pełnomocnika komitetu. Z tego też powodu Konfederacja może stracić dotację pięciuset tysięcy złotych i prawo do wypłaty subwencji. Konfederacja może się od wyroku odwołać. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.